Inicjatorem byli takiego rozwiązania nasi partnerzy węgierscy. Jak wiemy, u nich doszło do szczepień szczepionkami nie tymi, które preferuje Unia Europejska. Trzeba było zatem szukać sposobów najkorzystniejszych dla mieszkańców ich zalegalizowania, to znaczy poza granicami państw, które tych szczepionek używały. My jesteśmy w takiej sytuacji, że oczekujemy w przyszłym miesiącu wprowadzenia tak zwanych zielonych certyfikatów dotyczących całej Unii Europejskiej. I żeby teraz przystać na to rozwiązanie zaproponowane przez Węgrów, ale także wspieranych przez inne kraje, potrzebna byłaby dodatkowa decyzja ministra zdrowia. Sprawa jest zatem otwarta, resorty się porozumiewają, ale pamiętajmy, że to jest kwestia jeszcze kilku tygodni i w wymiarze europejskim będzie po wszystkim. To jest już rozwiązanie wychodzące poza Grupę Wyszehradzką, także poza samą Unię Europejską, bo tutaj węgierskimi partnerami jest także Serbia, Czarnogóra i tak dalej. Proszę Państwa, my na to patrzymy tylko z perspektywy zdrowotnej, nie politycznej, ale rozumiemy zasadność tej propozycji, dlatego że ona sprowadza się do tego, że no do takiego założenia, że prawdopodobnie obywatele państw Grupy Wyszehradzkiej będą częściej się wzajemnie odwiedzać niż jeździć jeszcze dalej. I chodziło o to, żeby stworzyć takie możliwości od razu, szczególnie także w wypadku węgierskim, gdzie doszło do pokaźnej liczby szczepień innymi spoza Unii Europejskiej, niepreferowanymi przez Unię szczepionkami. Ostateczny głos mają tu ministrowie zdrowia, a nie ministrowie spraw zagranicznych. Ci mogą wyrażać pewne oczekiwania swoich społeczeństw, no ale powtarzam, jest to kwestia zdrowotna, a nie polityczna.
Radio Łódź.